Jest to dowód na to, że ci ludzie są ze tobą, bo oni cię po prostu lubią. I tak naprawdę nieważne, co ty robisz, to oni będą cię oglądać i będą cię słuchać właśnie dlatego. Dzisiaj opowiem Wam o moim zdaniu na temat budowania marki osobistej, o autentyczności, o tym, że nie musisz być bogaty, żeby budować siebie w internecie i gdziekolwiek indziej. Nie musisz być popularny jeszcze, żeby budować siebie. Nie musisz być idealny. Przyjmijmy, że przyjmę rodzajnik męski, bo rodzajnik męski, czyli ten człowiek i zwracam się do Ciebie, człowieku. Jestem trenerką personalną, początkującą trenerką personalną i masażystką Kobido już z ponad dwuletnim i półletnim stażem, więc myślę, że to jest już jakiś czas powiedzieć już o swoich doświadczeniach z budowaniem marki osobistej. Na Instagramie jestem już od, nie wiem, 8 lat. Regularnie dodawałam takie same rzeczy, to znaczy mój profil wyglądał trochę inaczej, bo było tam więcej mojej twarzy, ale zawsze pokazywałam to, jak wyglądam. Teraz jest tego mniej. Jest więcej tego, co robię, ale mimo wszystko zazwyczaj pokazywałam to, co robię, czyli że chodzę regularnie na siłownię, że lubię zdrowo jeść, żyć i tak dalej, i tak dalej. I wykształciłam sobie małą społeczność. Nie jest to dużo, bo jest to 2000 osób, ale te osoby są ze mną naprawdę od wielu, wielu lat, bo ta liczba obserwujących jakoś drastycznie nie urosła, naprawdę przez te 8 lat. I co ciekawe, teraz kiedy buduję swój biznes w oparciu o moją markę osobistą, to te osoby dalej ze mną są i dalej oglądają to, co robię. Jest to dowód na to, że ci ludzie są ze tobą, bo oni cię po prostu lubią. I tak naprawdę nieważne, co ty robisz, to oni będą cię oglądać i będą cię słuchać właśnie dlatego, że masz swoją unikalną energię i oni na jakimś poziomie z tobą rezonują. Jest naprawdę tyle ludzi na świecie i każdy z nas jest inny i ma swoją unikalność i wyjątkowość. Każdy ma swoją unikalną wartość i wyjątkowość i to jest to, co powinniśmy podkreślać, co powinniśmy w sobie budować i rozwijać, bo właśnie to, właśnie autentyczność przyciągnie do nas ludzi. Zobaczcie, co się dzieje z influencerami, którzy, nie wiem, na przykład robią jedno, a potem robią drugie. Ludzie bardzo, ale to bardzo przeżywają te ich zachowania, tak wręcz się utożsamiają z nimi i z ich życiem i na przykład piszą im komentarze typu zawiodłem się na tobie, jak możesz, jaki fałszywy. I z taką naprawdę ogromną wczutą traktują tych ludzi, którzy są po prostu wykreowani.
Zobaczcie stanie w momencie, w którym Ty będziesz autentyczny, będziesz po prostu sobą i będziesz robił wszystko w zgodzie ze sobą, nie tylko w zgodzie z pieniędzmi. To raz. Prędzej czy później zarobisz pieniądze, a dwa, będziesz miał grono ludzi dookoła siebie, którzy widzą i doceniają Twoją autentyczność, bo ludzie naprawdę właśnie to widzą i naprawdę na to zwracają uwagę. Czy możesz być kolorowym ptakiem i robić hajs? Możesz. Czy możesz być kolorowym ptakiem, różową pindą? Tutaj pozdrawiam Karolinę Orzechowską na Instagramie, która zajmuje się właśnie marketingiem i sama siebie nazywa różową pindą. I różowe pindy to jest wspaniałe określenie. Spójrzcie na aktorów, na gwiazdy Hollywood i innych bardzo popularnych ludzi. To są zazwyczaj ludzie inni. Ludzie z sukcesu to są zazwyczaj ludzie inni. Ludzie, którzy mają inne nawyki, którzy nie podążają za tym, co świat oferuje, pokazuje, bo to są ludzie, którzy tworzą trendy. Kolejnym przykładem jest to, że Ty masz dzisiaj jakieś prawa w ogóle i możesz być autonomiczną, wolną jednostką. Ktoś kiedyś, kogoś się uważało za bardzo dziwną i bardzo inną osobę, która nie powinna mieć prawa głosu, tak bardzo walczyła o ten swój głos, że zrobiła pierdoloną rewolucję. Także nie bójcie się pokazywać siebie, nie bójcie się pokazywać swojej wyjątkowości, nie bójcie się mówić rzeczy, z którymi nie wszyscy mogą się zgodzić, bo to dobrze, że nie wszyscy się z Wami zgadzają. Dajcie do swojej niszy i na pewno o wiele bardziej będziecie spełnieni, kiedy będziecie rozmawiać z ludźmi, którzy Was rozumieją i są w tym Waszym wąskim kółku zainteresowań, aniżeli próbować jak zupa pomidorowa, tak? Bo tak się mówi, że nie jestem zupą pomidorową, żeby mnie wszyscy lubili. I that's the truth. Budując tą swoją markę osobistą przez lata, nawet nie wiedziałam, że to robię, bo po prostu jako nastolatka wstawiałam realne pierdy do internetu, czyli wszystko, co lubię i zawsze pozostając sobą, nigdy nie próbując się dopasować pod nic. Jeżeli boisz się, że Twój Instagram nie jest idealny, nie masz zbudowanej kolorystyki, nie masz idealnego lejka marketingowego, że to, że tamto, to uwierz mi, gdzie ja mieszkam w dużym mieście, bo Szczecin ma około 400 tysięcy mieszkańców, więc że ja jestem rozpoznawalna już z tego, co robię pomału w swoim mieście. Bardzo szybko to się stało i sama nie wiem, jak to się stało i bardzo mnie to cieszy.
A nie mam żadnej z tych rzeczy, którą przed chwilą wymieniłam, bo jestem dzikusem lecącym na flow. Zawsze stawiam na naturalność i po prostu mam robotę do zrobienia i chociażbym chciała, żeby te treści były bardziej estetyczne, ułożone chronologicznie, zgodnie z planem, wykonane, mieć lejek sprzedażowy. Ja po prostu nie mam na to czasu, bo tak jak powiedziałam, mam robotę do wykonania, a tego chce każdy twórca. Po to tworzymy, żeby mieć pracę. No chyba że tworzenie jest naszą pracą, tak? Ale ja mówię tutaj o osobach, które tworzą social media, a jeszcze dodatkowo mają na przykład właśnie usługi, a dalej to jest praca, a content ma nam pomóc i mój content, pomimo tego, że w ogóle nie jest idealny, bardzo mi pomaga. Jeszcze jedna taka rada ode mnie. Nawet jak masz ręce zajęte robotą, to w dzisiejszych czasach niestety, ale Instagram czy Facebook to jest potęga i jeżeli nic nie dodajesz, a szczególnie nie dodajesz relacji, to tak jakby Ciebie nie było. Wiem, że jest to dosyć głupie. Musisz po prostu codziennie pokazywać swoją twarz, niezależnie od tego, czy chcesz, czy nie, bo możesz mieć bardzo dużo pracy i czuć tym przytłoczenie, ale w dzisiejszych czasach wszyscy korzystają z internetu i ludzie, nie widząc Ciebie w internecie, myślą, że nie istniejesz i <laughs> że nie pracujesz. Nie myślą, że Ty tak dużo pracujesz, że nie masz czasu na dodawanie, więc skrupulatność, niech to będzie chociaż jedna storka dziennie, to może być nawet Twoje zdjęcie. My już przełamaliśmy ten schemat, że prywata na Instagramie roboczym nie jest okej. Właśnie jest okej. Właśnie ludzie chcą to widzieć, ludzie chcą widzieć Ciebie, Ty pracujesz, chcą widzieć Twoich uśmiechniętych klientów razem z Tobą, stworzyć tą przyjemną, zabawną aurę, pokazać siebie jako człowieka. Mówię to oczywiście z mojej perspektywy, jeżeli to z Tobą rezonuje i tak chciałbyś się kreować, a boisz się, że to uwierz mi, że to przyniesie efekty. Oczywiście możesz też kreować się na eksperta i specjalistę, ale ja nie mówię w tym filmie do takich osób, tylko ja mówię do takich osób, które po prostu są wariatami i tymi wariatami chcą pozostać. To obiecuję Ci, że masz do tego prawo i możesz realizować siebie w ten sposób. Rozmawiam z bardzo wieloma ludźmi, bo mnie to po prostu interesuje i zadaję wiele pytań wielu ludziom. Trafiliśmy na takie czasy, na szczęście, że wszystko jest tak sztuczne, skomercjalizowane. W każdym rogu jest multum wszystkiego, ludzie są przesyceni estetyką, która oczywiście jest piękna. Też uwielbiam oglądać takie treści, ale Już ludzie zaczynają dostrzegać, że to nie jest realne życie, albo po prostu porównują je ze swoim i są jednostki, które porównują się z tym i się źle czują. Są takie, które nie porównują się, ale no widzą, kurde, to nie jest realne. Nie czasu tego oglądać, bo nie mogę tego zaaplikować do swojego życia, więc są bardziej praktyczne, więc po prostu odpulają te treści. Jestem estetką i estetką jestem w odbiorze świata, uwielbiam piękne rzeczy, ale sama, tak jak powiedziałam, nie mam czasu ustawiać wszystkiego, myśleć o tym zawsze, jak wyglądam, co powiedziałam. Nie mam specjalnego targetu ludzi, których chcę trafiać. Chcę trafiać do wszystkich. Chcę, żeby każda osoba, która mnie obejrzy, sobie pomyślała, kurde, jeżeli ona może, to ja może, a nie żeby myślała, że nigdy nie będzie mnie stać na taki dom. Dlaczego jestem taką syfiarą, bo tu jest tak idealnie czysto. Ta osoba je tylko zielone jedzenie, a ja odgrzałam właśnie kotleta i tak dalej. Słuchajcie, jest już tego po prostu przesyt i to jest Twój znak, że Ty masz teraz szansę na pokazanie siebie, pokazanie swojego normalnego życia, swojej podróży jako po prostu zwykłego, zajebistego człowieka, bo to właśnie teraz takie kanały na popularności. Na Instagramie, na TikToku, na YouTubie, wszędzie i uważam, że jest to piękne, uważam, że świadomość ludzka po prostu już przechodzi trochę na inny level i uważam, że jest to piękne, że jest to zdrowe, że internet jest fajnym miejscem. Zobaczcie, wszystko ma dwie strony, tak? Z jednej strony możesz się wykreować na kogo chcesz i być kim chcesz i to jest super, ale z drugiej strony dlaczego się kreować? Dlaczego nie po prostu być? Podsumowanie tego filmu. Jeżeli naprawdę to wszystko masz i naprawdę tym wszystkim jesteś, to bądź i to jest super, że to masz i wspaniale, congratulations. Ja też do tego dążę, żeby mieć czyściutkie, poukładane życie, wszystko białe, idealne pudełka, ciuszki, pilatesik, wolny czas i tak dalej. Tam jakieś fancy rzeczy i wycieczki, ale jeżeli nie masz, to pokazywanie swojego życia w taki sposób naprawdę wprowadza ludzi w kompleksy i no niestety jako ludzie porównujemy się do innych. Tak po pierwsze, nie wszystko, co widzicie w internecie, to jest prawda. Większość z ludzi ma normalne życie, nawet jeżeli kreuje content i po prostu wykonuje dzienne czynności. I nie musisz być idealnym, żeby zarabiać pieniądze. Nie musisz mieć perfekcyjnego Instagrama, nie musisz w określony sposób wyglądać, w określony sposób. Jasne, bądź schludnym, czystym, fajnym człowiekiem, Ale nie pozwól, żeby perfekcjonizm, żeby to, jak się prezentują inni ludzie, powstrzymywali Ciebie od tworzenia treści, Twoich unikalnych treści. Jeżeli nie potrafisz tworzyć zajebiście ładnych treści, tak jak ja, to uwierz mi, że znajdziesz ludzi, którzy to docenią i <laughs> Boże, jakie to jest dla mnie cieszące po prostu, że nie czuję tego przymusu, uczę się pomału, ale ucząc się podejmuję kroki każdego dnia i stawiam się, pokazuję się i zbieram tego owoce, a w momencie, w którym Ty uczysz się tylko w swojej głowie i masz cały czas do siebie wymagania, że pokażę siebie dopiero jak będę mieć idealne to, idealne tamto, jak mój Instagram będzie wyglądał tak i tak, jak ja będę wyglądać tak i tak. Uwierz mi, że inni ludzie nie przejmują się Tobą tak jak Ty sam, a Twoja naturalność i lekkość może im pomóc w budowaniu samego siebie. Także lecisz z tematem po swojemu i niech 2025 będzie Twój.